Pewna dziewiętnastoletnia dziewczyna studiowała na Uniwersytecie Kyushu. Na drugim roku zdecydowała, że chce nauczyć się języka angielskiego. A z racji tego, że miała bardzo dobre oceny, przeniosła się na dwujęzyczny kierunek w Tokio bez większego problemu. Zawsze marzyła o życiu w stolicy, ale nie pomyślałaby nawet, że nauka okaże się tam tak trudna. Kierunek, który zaczęła, wymagał pisania esejów dwa razy w tygodniu. Wszystkich po angielsku. Spowodowało to spory problem, bo co jak co, angielskiego dopiero się uczyła i nie znała bardziej skomplikowanej gramatyki czy trudniejszych słów. Okazało się, że tłumaczenie każdego z esejów zajmowało jej znacznie więcej czasu niż faktyczne pisanie go. Kolejnym problemem był fakt, że nie posiadała własnego laptopa ani komputera. Na szczęście biblioteka uniwersytecka dysponowała około pięćdziesięcioma komputerami i otwarta była dwadzieścia cztery godziny na dobę. Był jeden szkopuł. Zawsze były ogromne kolejki ludzi czekających, by z nich skorzystać. Każdego ranka więc uczęszczała na zajęcia, a każdy wieczór spędzała na staniu w kolejce. Po niedługim czasie dziewczyna była okropnie przemęczona takim trybem życia. Jednej z nocy, kiedy dziewczyna pracowała nad kolejnym z esejów i siedziała już nad nim z dobre parę godzin, poczuła się wyjątkowo senna. Była prawie druga w nocy, a oczy zaczynały się jej same zamykać. By przerwać znużenie, rozprostowała się i wyciągnęła ręce przed siebie. Odruchowo przesunęła klawiaturę do przodu i kiedy już miała wracać do pisania, przypadkowo spojrzała w dół i zauważyła, że jakiś napis był wyryty w drewnianym biurku. Wyglądało to jak adres jakiejś strony internetowej. Pomyślała, że to nieco dziwne, że ktoś poświęcił czas na wyrycie całego linku na blacie, więc z ciekawości postanowiła sprawdzić, co to. Po wpisaniu adresu w wyszukiwarkę odczekała parę sekund, aż strona się załaduje. To, co zobaczyła, wstrząsnęło nią doszczętnie. Widniało tam zdjęcie mężczyzny leżącego w kałuży krwi na środku ledwo oświetlonego pokoju. Wyglądało to tak realistycznie, że myślała, że zwymiotuje. Pod obrazkiem był krótki wpis. Głupi mężczyzna, koło trzydziestki, zabity dziś przeze mnie.
Dreszcz przeszedł jej ciało, kiedy ostatni raz spojrzała na tę drastyczną scenę. Momentalnie zgasiła komputer, zebrała swoje rzeczy i wybiegła z biblioteki. Po powrocie do jej pokoju w akademiku całą noc nie umiała zasnąć, przewracając się z boku na bok. Ten okropny widok martwego człowieka nie mógł zejść jej z oczu. Czy to zdjęcie mogło być prawdziwe? Zadawała sobie pytania. Może to tylko fotomontaż? Ludzie postują chore rzeczy cały czas. Cały internet jest pełen dziwnych i przerażających scen. Jednak mimo wszelkich prób nie potrafiła wyzbyć się uczucia, że trafiła na stronę prawdziwego mordercy. Następnego ranka, po zjedzeniu śniadania, ciekawość wzięła górę i zamiast pójść na pierwszy wykład, pojechała prosto do biblioteki. Gdy znalazła wolny komputer, usiadła, wpisała link, po czym wstrzymała oddech. Może to, co zobaczyła wczoraj, było tylko wybrykiem jej wyobraźni. Kiedy otworzyła stronę, zobaczyła, że zdjęcie się zmieniło. Zamiast martwego ciała w ciemnym pomieszczeniu, obrazek przedstawiał jakąś blond kobietę, prawdopodobnie z zagranicy, która szła chodnikiem. Dziewczyna odetchnęła z ulgą. Zdjęcie wydało się być zrobione z daleka, bez świadomości kobiety o byciu fotografowaną. Pod zdjęciem widniał podpisek. Głupia Amerykanka. Lat około dwadzieścia pięć. Dziewczyna przez cały dzień nie rozmawiała z nikim, a kiedy wróciła wieczorem do domu, dalej pogrążona była w rozmyśleniach na temat owej dziwnej strony internetowej. Nad ranem, zaraz po przebudzeniu, ubrała się i pognała do biblioteki. Była ledwo szósta, więc nikogo prawie w niej nie było. Usiadła przy komputerze, wpisała adres strony i, ku jej najgorszym wizjom, zdjęcie znów się zmieniło. Ukazywało ten sam ciemny pokój, ale tym razem z blondynką leżącą na środku. Krew wypływała jej z nosa i z ust. Ogromny nóż kuchenny wystawał jej z klatki piersiowej. Pod zdjęciem widniał wpis. Głupia Amerykanka, lat około dwadzieścia pięć. Zabita dziś przeze mnie. Przerażona i roztrzęsiona dziewczyna momentalnie zadzwoniła na policję z telefonu w bibliotece. Tak bardzo jąkała się ze strachu, że ciężko było jej wyjaśnić całą sytuację. Policjanci jednak spisali jej imię, adres i w razie potrzeby numer telefonu oraz link do strony internetowej. Gdy się rozłączyła, cała się trzęsła. Finalnie opuściła wszystkie wykłady tego dnia. Nic nie była w stanie zjeść. Cały dzień spędziła w bibliotece, próbując dokończyć esej, ale bezskutecznie. Gdy już zaraz miało robić się ciemno, stwierdziła, że wejdzie na stronę po raz ostatni.
Zdjęcia, które było tam jeszcze parę godzin temu, już nie było. Widniało tam teraz zdjęcie kobiety zrobione od tyłu. Miała długie, czarne włosy, fioletowy sweter i siedziała przed komputerem. Dziewczyna prawie zemdlała z przerażenia, jakie ją owładnęło. Od razu rozpoznała ubrania. To była ona. Jej imię, adres, a nawet numer telefonu były podane pod zdjęciem, a niżej widniał podpis. Będziesz moją następną gwiazdą internetu. Dziewczyna w istnej panice wybiegła z biblioteki i pobiegła prosto do domu. Spakowała wszystkie swoje rzeczy i następnego ranka była już z powrotem na Kyushu. Nigdy więcej nie pojechała już do Tokio. Jedna z moich krewnych niedawno nagle zmarła. Nigdy jej nie poznałem. Miała małą córkę, która miała cztery latka. Nazywała się Yuki. Jej ojciec nie był w stanie wychowywać dziecka samemu, więc poprosił o to moją ciocię. Dziewczynka zapierała się rękami i nogami przed zostaniem samą i nigdy nie opuszczała ciotki, co stało się ogromnym problemem. Nie mogła pójść nigdzie bez Yuki. Pewnego dnia ciocia powiedziała mi, że musi wyjechać do innego miasta na parę dni i spytała, czy nie mógłbym się zaopiekować małą przez ten czas. Powiedziałem, że z największą przyjemnością. Mieszkałem samemu i odrobina towarzystwa z pewnością zrobiłaby mi dobrze. Parę dni później ciotka podwiezła Yuki pod mój dom, po czym przed odjazdem wzięła dziewczynkę na stronę i poprosiła, by była grzeczna i nie robiła scen. Kiedy odjechała, próbowałem pogadać z Yuki albo pograć z nią w jakąś grę, ale dziewczynka zachowywała się strasznie dziwnie. Miała pluszowego misia, którego ciasno ściskała i nie odzywała się nawet słowem. Jedyne co robiła, to siedziała i patrzała tępo w ścianę. Czułem się z tym trochę źle. Próbowałem więc znaleźć coś, czym mógłbym ją zainteresować. Niedawno kupiłem nowy aparat, więc zdecydowałem, że pozwolę Yuki pobawić się starym. Kiedy go zobaczyła, zaświeciły się jej oczy i zmieniła się w mgnieniu oka nie do poznania. Szybko pokazałem jej, jak z niego korzystać i już chwilę później chodziła uśmiechnięta po mieszkaniu, robiąc zdjęcia wszystkiemu, co wpadło jej w oko. Tego wieczoru też zdałem sobie sprawę, jak trudna jest w obyciu. Kiedykolwiek potrzebowałem wyjść z pokoju, zaczynała płakać i krzyczeć. Nie mogłem zostawić jej na moment samej. Upierała się nawet, kiedy potrzebowałem iść do toalety, więc musiałem ją zabrać ze sobą, co było strasznie niezręczne. W nocy koniecznie potrzebowała spać w moim łóżku. Przeczytałem jej więc bajkę na dobranoc i po chwili już spała. Wtedy zauważyłem, że jej miś ma czarne futerko na nodze. Wyglądało na zwęglone.
W środku nocy obudził mnie dziwny dźwięk. Gdy się obróciłem, zauważyłem, że coś było nie tak z Yuki. Ciało dziewczynki całe się trzęsło, oczy miała szeroko otwarte, jej zęby zgrzytały, a łzy ściekały po policzkach. Przytuliłem ją mocno i próbowałem się dowiedzieć, co się stało. Ona znów na mnie patrzy, wymamrotała. Kto? Spytałem zdziwiony. Nie uzyskałem odpowiedzi. Próbowałem jej powiedzieć, że to tylko jej wyobraźnia, ale nie potrafiła się uspokoić. Długo zajęło, by znowu zasnęła. Następnego dnia Yuki jakby nigdy nic biegała dookoła domu i bawiła się moim aparatem. Kiedy po paru dniach przyszedł czas, by wróciła do cioci, powiedziałem jej, że może go zachować. Dziewczynka przytuliła mnie, ale nie odezwała się ani słowem. Widać było jednak, że jest przeszczęśliwa. Odwiozłem Yuki do cioci i zostałem na chwilę na herbatę. Ciotka podziękowała mi oczywiście za zajęcie się dzieckiem, po czym gawędziliśmy chwilę, popijając tęczę. Biedactwo, powiedziała. Prawie się nie odzywa, odkąd zmarła jej mama. Nie mogłem powstrzymać się z ciekawości i spytałem, jak to się stało. Twarz ciotki wykrzywiła się w nieco dziwnym wyrazie. Spłonęła, powiedziała. Jak to? Spytałem. No cóż, ciotka wstrzymała się chwilę z odpowiedzią. Matka Yuki miała okropnie dużo problemów. Pewnego dnia po prostu wylała na siebie benzynę i sama się podpaliła. O mój Boże, odparłem. Jej mąż był tak zszokowany, że zataił sprawę, udając, że to był wypadek. Odprawiliśmy mały pogrzeb, ale tylko najbliżsi byli zaproszeni. Yuki tam nie było. Nie wie nawet, że jej mama nie żyje. Myśli, że jest na jakichś długich wakacjach. Nie mieliśmy serca jej powiedzieć. Biedna Yuki, powiedziałem. Biedna Yuki. Parę dni później Yuki zmarła. Ciotka próbowała na siłę zmusić Yuki do spania samej. Mimo że dziewczynka krzyczała i płakała, ciotka zostawiła ją samą i zamknęła drzwi na klucz. Rano znalazła dziecko leżące w bezruchu na łóżku. Nikt nie potrafił stwierdzić, co się stało. Sekcja zwłok nie wskazała dosłownie żadnej przyczyny śmierci. Nie było żadnych śladów na jej ciele, była perfekcyjnie zdrowa, nie było wytłumaczenia. Po pogrzebie pojechałem do ciotki w odwiedziny. Każdy był w ogromnej żałobie. Oddała mi aparat, który dałem Yuki. Wziąłem go ze sobą do domu jako pamiątkę. Karta pamięci była pełna różnych losowych zdjęć. Przeglądałem je, przecierając łzy. Zdjęcia mojego domu, domu cioci, kwiatków, psów, zabawek, cukierków, wszystkich rzeczy, którym dziecko zrobiłoby zdjęcie. Wtedy dotarłem do ostatniego zdjęcia, które doszczętnie zmroziło krew w moich żyłach.
Ręce drżały mi i chciałem krzyczeć, ale nic nie potrafiłem z siebie wykrztusić. Czas jego zrobienia wskazywał, że było ono zrobione dokładnie w noc śmierci Yuki. Oto ostatnie zdjęcie, które dziewczynka zrobiła moim aparatem. Zeszły rok przepracowałem w domu pogrzebowym, połączonym z krematorium. To, o czym opowiem, stało się nie tak dawno temu, ale dręczy mnie wrażenie, że nigdy o tym nie zapomnę. Pewnego ranka zamiatałem liście z chodnika, kiedy podjechał czarny S U V i zaparkował tuż obok mnie. Mężczyzna w średnim wieku wysiadł z auta. Łatwo było stwierdzić, że jest bogaty. Rolex na jego nadgarstku rzucił mi się w oczy. Podszedł do mnie i zaczął pytać o usługę kremacji. Cóż, dosłownie mówiąc, powiedział: możesz spalić dla mnie ciało? Nie kryłem zdziwienia tak bezpośrednią prośbą. Zazwyczaj kontaktują się z nami rodziny zmarłego, które nie przyjeżdżają od razu z ciałem w aucie. Potem oczywiście potrzebujemy certyfikatu zgonu i paru innych dokumentów. Musimy być powiadomieni wcześniej, by się przygotować do kremacji. Mężczyzna powiedział, że już rozmawiał z moim szefem, który zgodził się na kremację dziś. Jego ton był żądający, a niemal agresywny. Powiedział, że się spieszy, więc poprosiłem go, by zaczekał moment, bo potrzebuję skonsultować się z szefem. Czułem się nieco zestresowany naciskiem, jaki był na mnie wywierany. Cała sprawa wydawała mi się nieco nietypowa. Mój szef był prezesem zakładu. Powiedział, że musimy wykonać kremację jak najszybciej to możliwe, wszak jest to cenny klient. To dziwne. Czemu wszystko dziś robimy inaczej, pomyślałem. Cóż, nie mogłem z tym nic zrobić. Taka praca. Poszedłem więc rozgrzać piec. Zobaczyłem ciało. Mężczyzna, na oko w okolicach trzydziestki. Jak dotąd widziałem już niezliczoną ilość trupów, ale ten wyglądał delikatnie inaczej od reszty. Jego policzki wydawały się różowe. Zazwyczaj sprawdzam ciała przed ich spaleniem, to część procedury. Zauważyłem, że trup był wyjątkowo czysty i po głębszych oględzinach nie znalazłem żadnych ran. Przełożyłem ciało do trumny i wsadziłem ją do pieca. Po mniej więcej dwudziestu minutach usłyszałem jakiś dziwny dźwięk dochodzący z pieca. Brzmiał trochę jak uderzanie. Momentalnie oblał mnie zimny pot, a wszystko wokół zrobiło się jakby ciemniejsze.
Czy jest możliwe, że on był żywy? Najgorsze jest to, że nie mogłem nic z tym zrobić. Po dwudziestu minutach w piecu z tak wysoką temperaturą wszystko przypomina już węgiel. Nie mogłem się ruszyć. Moje kończyny trzęsły się ze strachu i zamarłem sparaliżowany. Może mi się przesłyszało? Nie byłem pewien. Zazwyczaj procedura kremacji trwa u nas około godziny, po której wszystko obraca się w popiół. Nie mogłem tyle znieść. Musiałem wiedzieć. Zebrałem się w sobie i wyłączyłem piec. Roztrzęsiony pobiegłem po szefa i zauważyłem, że suwa już nie było. Byłem naprawdę przerażony, więc kiedy opisałem całą sytuację, poprosiłem szefa, żeby otworzył piec ze mną. Tak też zrobiliśmy. Smród spalonego mięsa zaatakował nasze nozdrza. Mój szef wysunął tacę, po czym ujrzeliśmy, że ciało było już całkiem zwęglone. Było skierowane twarzą w dół. Jestem pewien, że kładłem je do trumny na plecach. Mężczyzna był jeszcze żywy, kiedy go tu przywieziono. Wyobraziłem sobie to, jak w piekielnej temperaturze otaczających go płomieni obracał się i robił wszystko, co w jego mocy, by się stamtąd wydostać. Nie wydawało mi się, że słyszałem stukanie. Świadomość tego kompletnie mnie zdewastowała. Kiedy siedziałem w holu z głową w rękach, walcząc z ciężarem mej sytuacji, mój szef podszedł do mnie i dał mi kopertę. dziesięć milionów jenów. Powiedział, że opowiadanie o tym, co się dzisiaj stało, nie jest zbyt mądre. Ludzie i tak mi nie uwierzą i wspomniał, że klient, który dziś tu był, na pewno nie byłby zachwycony, gdyby usłyszał słowo o tym incydencie. Tego samego dnia się zwolniłem. Obecnie żyję z pieniędzy, które dostałem i szukam nowej pracy. Nie jestem już sobą. Za dnia nie mogę zebrać sił, by wstać z łóżka, a w nocy siły nie mogą mnie opuścić, bym zasnął. Jeśli już się uda, śnię o horrorze, który musiał przeżywać ten człowiek, którego spaliłem. Czasem nawet śni mi się, że to ja jestem mężczyzną w trumnie. Czuję otaczający mnie gorąc, kopię, krzyczę, po czym budzę się zlany potem. Nie jest ze mną dobrze. Podobało się? Jeśli tak, wyślij ten filmik swoim przyjaciołom. A jeśli nie, to wyślij wrogom.